Od małego dorastałem w ciepłym domu, otoczony miłością moich dziadków. Niestety, moja babcia odeszła z tego świata po nieszczęśliwym wypadku. I właśnie wtedy, jak grom z jasnego nieba, dostałem wiadomość od żony Aleksa, z którym dawno temu straciłem kontakt. Treść wiadomości? Prośba o zajęcie się babcią, która, no cóż, odeszła 3 miesiące wcześniej. Jest wiele rzeczy, które chciałbym teraz powiedzieć, ale prawda jest taka, że moja kochana babcia już odeszła, byłem tego świadkiem. Ten telefon wszystko wyjaśni. Jestem Elizabeth, mam 45 lat i jestem singielką. Ostatni raz byłem z kimś w związku podczas studiów. Zakończyliśmy to, a po studiach zaczęłam pracować w dużej firmie kosmetycznej. Pracowałam jak wół w dziale marketingu, gdzie nadgodziny i praca w weekendy były na porządku dziennym. Nim się obejrzałem, straciłem szansę na małżeństwo. Ale nie to było powodem, dla którego zmieniłem pracę. 6 lat temu postanowiłem zmienić branżę i zatrudniłem się jako pracownik biurowy w domu opieki. Wcześniej codziennie tłukłem się zatłoczonym pociągiem, który jechał 1,5 godziny w jedną stronę, a powrót do domu był prawdziwą loterią. Teraz dojazd rowerem do pracy zajmuje mi mniej niż 10 minut. Mam regularne dni wolne, grafik jak w zegarku, a nadgodziny to rzadkość. Ale prawdziwy powód tej zmiany to nie to. Od zawsze mieszkałem z rodzicami. Czuję się bezpiecznie finansowo i radzę sobie z obowiązkami domowymi. Więc dlaczego się nie wyprowadziłem? Bo kocham moją rodzinę, szczególnie babcię. Urodziłem się i wychowałem w Nowym Jorku. Nasza rodzina to rodzice, dziadkowie i mój starszy brat Alex, 5 lat starszy ode mnie. Wspomniałem, że kocham rodzinę, ale moje uczucia do Alexa są bardziej skomplikowane. W przeszłości bez wątpienia go kochałem. Był dobrym i troskliwym starszym bratem. Ale Alex się zmienił. Po studiach szybko zaczął żyć na własny rachunek i dostał pracę jako sprzedawca w firmie samochodowej. 2 lata później wziął ślub z dziewczyną z pracy. Od tamtej pory oddalał się od nas, nie odwiedzając domu na święta Bożego Narodzenia czy Nowy Rok. Wiem tylko, że mieszka gdzieś w Kentucky. Nie mam pojęcia, czy ma dzieci. Kiedy ostatni raz widziałem Alexa lub z nim rozmawiałem? Chyba 5 lat temu. Ostatnie słowa Alexa do mnie brzmiały: Odkąd zostałem menedżerem, jestem bardzo zajęty. Wszystkim, co związane z domem rodziców, zajmiesz się ty.
To proste stwierdzenie sprawiło, że wydał mi się bezduszny. Dlatego po zmianie pracy postanowiłem zostać w domu, aby chronić rodzinę. Moi rodzice są już na emeryturze. Nasz dziadek, który ma teraz 93 lata, przeszedł kilka lat temu udar i choć doszedł do siebie, nie jest w stanie funkcjonować bez pomocy. Obecnie opiekuj. Rodzice zajmują się dziadkiem. No i oczywiście moja wspaniała, 92-letnia babcia. Ponieważ rodzice pracowali, to dziadkowie byli naszymi opiekunami, gdy byliśmy mali. Babcia nauczyła mnie wszystkiego, co było mi potrzebne do życia. Mimo że teraz nie może już chodzić zbyt daleko, wciąż ma wystarczająco dużo sił, żeby swobodnie poruszać się po domu. Dlatego wybrałam pracę w domu opieki, żeby być przygotowaną na każdą sytuację, która mogłaby się zdarzyć z moją babcią. Pewnego dnia szykowałam się do wyjścia do pracy, kiedy babcia zawołała mnie od tyłu. Bet, coś zostawiłaś. Odpowiedziałam, co? Nic nie zostawiłam. Ale babcia nalegała. Proszę, weź sobie kilka cukierków. I podała mi kilka słodkości. Ach, rozumiem. Dziękuję. Uśmiechnęłam się. Cukierki to zawsze były ulubione babcine i moje smakołyki. Włożyłam je do kieszeni marynarki i z uśmiechem wyszłam z domu. A potem zdarzył się ten nagły wypadek. Babcia miała poważny wypadek. Według telefonu od taty, jak zwykle wieszała pranie na balkonie na drugim piętrze. Schodząc ze schodów, poślizgnęła się i upadła. To było coś, czego się obawiałam. Mówiłam jej, żeby zostawiła pranie rodzicom i unikała wchodzenia na górę, bo to niebezpieczne. Ale babcia miała swój upór. Uważała, że powinna robić wszystko sama. Nikt nie był winny. To był po prostu pechowy wypadek, który mógł przydarzyć się każdemu. To, co działo się później, potoczyło się błyskawicznie. Babcia doznała skomplikowanych złamań kości udowej i miednicy. Niestety, nie udało się jej wypisać ze szpitala, a zaledwie 4 miesiące później zmarła ze starości. Oczywiście było mi smutno. Płakałam i płakałam, aż zupełnie się wyczerpałam emocjonalnie. Ale teraz jestem dorosła. Nie ma czasu na rozpamiętywanie żalu. Musiałam zająć się wszystkim, włącznie z organizacją pogrzebu. Korzenie mojej babci były odległe i nie mieliśmy bliskich krewnych, z którymi moglibyśmy się skontaktować. Ostatecznie zdecydowaliśmy się na kameralny pogrzeb tylko w gronie najbliższej rodziny. No i trzeba było zadzwonić do Aleksa i jego żony. Byłam głupia, myśląc, że zareagują od razu, kiedy się z nimi skontaktuję. Ani telefony, ani maile nie docierały. Wysyłałam e-maile, ale bez odpowiedzi. W końcu wysłałam krótką wiadomość na smartfona, a odpowiedź przyszła w dniu pogrzebu.
Jestem daleko od pracy i bardzo zajęty. Przykro mi, ale nie mogę przyjechać. Wyślę pieniądze później. Kogo obchodzą pieniądze? Wkurzyłam się, kiedy to przeczytałam. Czy jego praca naprawdę była ważniejsza od pożegnania z naszą babcią, która tak bardzo się o nas troszczyła? To było nie do przyjęcia. Włożyłam kwiaty i jej ulubione słodycze do pięknie przygotowanej trumny mojej babci, która wyglądała, jakby tylko spała. Od tamtej chwili moje spojrzenie na Aleksa zmieniło się na zawsze. Zaczęłam nim gardzić. Od tamtego czasu minęły pory roku, teraz jest zima. Dla mnie wiosna, lato, jesień i zima są takie same. Nie przesz. Byłoby mi wszystko jedno, gdyby zima trwała wiecznie, a lato cały czas było upalne. Rozważałam nawet rzucenie tej pracy, ale mój dziadek wciąż tu jest. Moi rodzice też kiedyś będą potrzebowali opieki. Jeszcze wiele muszę się nauczyć. W trakcie przerwy na lunch z pustą głową po prostu kontynuowałam pracę. Niespodziewanie dostałam telefon od osoby, po której się tego kompletnie nie spodziewałam. Gdybym nie miała jej numeru zapisanego, pewnie bym nie odebrała. Na ekranie mojego smartfona wyświetliła się Amelia. Z tego co pamiętam, rozmawiałyśmy tylko raz, krótko po jej ślubie. Czego teraz mogła chcieć? Powinnam to zignorować? Ale telefon dzwonił i dzwonił. Westchnęłam i postanowiłam odebrać. Halo, tu Elizabeth. Odpowiedziałam. Amelia zawahała się przed odezwaniem. Przepraszam, że przeszkadzam w pracy. Jestem żoną Aleksa, Amelią. Minęło trochę czasu. Ach tak. Mimo że Amelia była starsza ode mnie i zajmowała wyższe stanowisko, zawsze była uprzejma. Nawet kiedy Aleks i ja wzięliśmy ślub, przywitała zarówno naszych rodziców, jak i mnie z należytym szacunkiem. Krótko mówiąc, to dobra kobieta. Dlatego nie mogłam zrozumieć, dlaczego się ze mną kontaktuje. W porządku. Jak mogę ci pomóc? Zapytałam, starając się zachować neutralny ton. Amelia ciągnęła dalej. Trochę krępuje się to mówić, ale chodzi o twoją babcię. Czy coś się stało z moją babcią? W moim głosie dało się słyszeć irytację. Zgodnie z instrukcjami mojego męża opiekowaliśmy się twoją babcią, ale minęło już ponad miesiąc od ustalonego terminu. Czy mogłabyś przyjechać i ją odebrać? Co? Naprawdę nie wiedziałam, co Amelia mówi. Chwileczkę. To było najlepsze, na co mnie było stać. Amelia opiekuje się moją babcią, która zmarła 3 miesiące temu? To pytanie, na które wpadłam po ciężkiej zadumie. Wiem, że to niespójne, nawet jak na mnie. Ale to samo dotyczy Amelii. Tak, twoja babcia jest z nami. Co? Odeszła 3 miesiące temu.
Jej zaskoczony głos brzmiał szczerze. Możemy się obie uspokoić. Zasugerowałam, a Amelia się zgodziła. Kilka minut później odzyskałam spokój i dokładnie wytłumaczyłam okoliczności, które doprowadziły do śmierci mojej babci. Odpowiedź Amelii była zaskakująca. Według niej babcia Aleksa potrzebowała opieki, a oni tymczasowo ją przyjęli, dopóki nie zostaną poczynione przygotowania w naszym rodzinnym domu. Prowadziło to do dwóch możliwości. Albo Amelia, albo ja kłamiemy. Jeśli to prawda, to Aleks kłamie. Spodziewałam się, że ktoś może powiedzieć tak łatwe do obalenia kłamstwo. Ale teraz były pilniejsze sprawy. Musiałam natychmiast skontaktować się z Aleksem, ale jego telefon był praktycznie niedostępny. Powiedziałam Amelii. Nawet ja nie dotykam komórki mojego męża, ale jeśli to tylko rozmowa, mogę użyć swojego telefonu, kiedy jest w domu. I Amelia zawahała się. I zapytałam. Ostatnio mój mąż częściej pracuje zdalnie. Jeśli bym poprosiła, zgodziłby się na rozmowę wideo. Mimo że rozmowa twarzą w twarz miała swoje zalety, pojawił się pewien problem. Nawet nie wiem, gdzie oboje obecnie mieszkają. Zwróciłam na to uwagę. Mieszkamy w Pensylwanii od ponad 10 lat, więc wizyta u was nie byłaby problemem, odpowiedziała Amelia. Umówiliśmy się, że tej nocy porozmawiamy z Aleksem przez telefon Amelii. Obmyśliłam też inne strategie, z mieszanymi uczuciami. Przecież Filadelfia to zaledwie sąsiedni stan. Jak daleko byłby w stanie posunąć się w swoich kłamstwach? Poprosić ją o opiekę nad obcą, starszą kobietą zaledwie kilka miesięcy po śmierci babci? To było za dużo. To było obrzydliwe. Wróciłam do domu i zadzwoniłam do Aleksa na smartfonie Amelii o 20:00, zgodnie z ustaleniami, dzięki jej uprzejmości i naleganiom. Amelia czekała w mojej sypialni. Pomimo wielu prób skontaktowania się z nim, które zignorował. Telefon Amelii został wkrótce odebrany. Głośnik był włączony, więc Amelia mogła słyszeć rozmowę. Emilio, gdzie jesteś? Nawet kolacji nie przygotowałaś. Jego wyniosły i arogancki ton. To nie był Alex, którego znałam. To ja, Alex. Poinformowałam go. Co? Był wyraźnie zdezorientowany. Zgodnie z oczekiwaniami czekałam na jego odpowiedź. Elizabeth, to ty? Dlaczego? Gdzie jest Amelia? Jestem tutaj, odpowiedziała Amelia krótko. Ty! Dlaczego jesteś z Elizabeth? Ja się nie odzywałam, ale szybko kontynuowałam. Czekaj, powiedziałeś Elizabeth o sposobie?
Tak, poinformowałam ją. Amelia pozostała rzeczowa. Mówiłam ci, że jest za wcześnie, żeby o tym rozmawiać. Postawa Aleksa nagle się zmieniła. Bez wątpienia chodziło o moją babcię. Słyszałam od Amelii, że od niedawna pracujesz zdalnie. Wtrąciłam. A co to ma do rzeczy? Wyobraziłam sobie surowy wyraz twarzy Aleksa. Może od teraz będziemy kontynuować rozmowę twarzą w twarz, korzystając z aplikacji do pracy zdalnej. Wyślę ci identyfikator i hasło. Zaproponowałam. Jeśli Alex odmówi, zabiorę Elizabeth z powrotem do domu. Zapewniła Amelia. W porządku. Alex niechętnie się zgodził. Wysłałam Aleksowi identyfikator i hasło za pośrednictwem smartfona Amelii. Po krótkim oczekiwaniu jego twarz pojawiła się na ekranie mojego komputera. Trochę przytył od czasu, gdy widziałam go po raz ostatni. Ale nie było wątpliwości, że to Alex. Co to za pilna sprawa, która wymaga rozmowy twarzą w twarz? Jestem zajęty. Jego zuchwałość, jego dalsze kłamstwa w tym momencie rozwścieczyły mnie. To oczywiste, prawda? Chodzi o babcię. Poprosiłeś ją, by zaopiekowała się moją babcią, która zmarła 3 miesiące temu. Co to znaczy? Ku mojemu zaskoczeniu Alex odpowiedział. Czy ty czegoś nie rozumiesz? Jego spokojna odpowiedź sprawiła, że nie mogłam wydać z siebie słowa. Babcia nie umarła. Jest teraz pod moją opieką. I to ty, Elizabeth, poprosiłaś mnie o to w pierwszej kolejności. Co? Tym razem ja nie mogłam się odezwać. Czy on naprawdę bał się, że Amelia dowie się prawdy? Czy ludzie naprawdę mogą być tak podli? I to jest prawdziwy Alex. Jestem tak wściekła, że łzy napływają mi do oczu. Ale wysłałam też krótką wiadomość. Powiedziałam ze łzami w oczach, nie pamiętam. Poza tym babcia tu jest. Mam ją przyprowadzić. Proszę. Odpowiedziałam. Alex był całkowicie. Alex wstał i wrócił kilka minut później. Towarzyszyła mu starsza kobieta na wózku inwalidzkim. Spójrz, babciu, przywitaj się. Elizabeth. Minęło trochę czasu. Starsza kobieta odezwała się z wahaniem. Ta farsa musiała się skończyć. Mój gniew znów wzrósł. To zupełnie inna osoba. W rzeczywistości starsza kobieta na ekranie komputera nie przypominała mojej ukochanej babci. Poza tym babcia zawsze nazywała mnie Beth, nigdy Elizabeth. Pozory zmieniają się wraz z wiekiem. Ostatnio mogła wykazywać oznaki demencji, więc nic dziwnego, że twoja pamięć jest niewyraźna.
Alex był zdeterminowany, by trzymać się swojej wersji. W takim razie prawdopodobnie nie zaakceptujesz aktu zgonu jako dowodu. Odparłem. Oczywiście, w dzisiejszych czasach dokumentami można łatwo manipulować. Jego wyzywający uśmiech zirytował mnie. Ale miałam przygotowaną własną strategię. W takim razie pokażę ci kilka dowodów. Poczekaj chwilę. Powiedziałam, wychodząc z pokoju. Kilka minut później wróciłam do sypialni z dowodami. Ach, Alex, minęło trochę czasu. To nieposłuszne dziecko. Dziadku. Oczy Aleksa rozszerzyły się na ten nagły dowód. W pewnym momencie byłem przygotowany na śmierć. Nawet teraz nie mogę iść do łazienki bez pomocy. Ale mój umysł wciąż jest bystry. Kontynuował. Słyszałem wersję Elizabeth. Kobieta na ekranie to moja żona. Niedorzeczne. Moja żona była piękniejsza. Ach. Zmęczony Alex rozłączył połączenie. Prawdopodobnie próbował też wyjść ze zdalnej sesji. Emilia, która do tej pory milczała, w końcu się odezwała. Uciekasz, Alex. Może do Elini. Nawet przez ekran komputera widziałam, jak twarz Aleksa blednie. Co? Podejrzewałam to od jakiegoś czasu. Alex, nie doceniasz mnie. Ton Emilii był stanowczy. Twoja babcia często wspominała o Elenie. Oczywiście to nie jest moje imię, ani imię mojej matki. Cóż, potwierdziłam to również z Elizabeth. Ona też nie kojarzy imienia Elaine. Byłam tego pewna przez jakiś czas. Wynajęłam nawet prywatnego detektywa, żeby zbadał twój romans. Co? Wyniki przyszły szybko. Zdjęcia z twojego romansu. Dowód, że twoja babcia jest babcią Elini. Przygotowywałeś się do naszego rozwodu, prawda? Wszystko zaczęło się od kobiecej intuicji Emilii. Alex, a raczej wysokie prawdopodobieństwo, że Alex był związany z inną kobietą, jego romans ze współpracowniczką o imieniu Elaine w wieku 20 lat, jego decyzja o opiece nad babcią Elini, która miała demencję, aby zyskać jej przychylność, i jego plan obciążenia mojej rodziny nią, zanim trafiła do ośrodka. Wykorzystał wszelkie środki, aby rozwieść się z Emilią bez przyznania się do winy, ponownie poślubić Elenę i zapewnić sobie przyszłość. Emilia zebrała dowody na to wszystko i skontaktowała się ze mną. Szczerze mówiąc, Emilia jest niesamowicie inteligentną kobietą, znacznie wykraczającą poza to, co sugeruje jej wygląd i zachowanie. Jeśli masz coś do powiedzenia, śmiało. Poprosiłem Aleksa, podkreślając, że będę tylko słuchać. Naprawdę mi przykro. Nie chciałem cię oszu. Mój dziadek, który miał bystry umysł, wtrącił się. Technologia poszła do przodu. Nawet twoja zalana łzami twarz jest widoczna z daleka.
Dziadku, proszę, pomóż mi. Głupcze, nigdy więcej nie chcę widzieć twojej twarzy po tym, jak wykorzystałeś moją żonę, zaniedbując moją słodką wnuczkę i twoją żonę. Nie mogę. Elizabeth, ty też. W tej chwili najważniejszą osobą w tym domu jest twój dziadek. A tak przy okazji, ja też nie chcę nigdy więcej widzieć twojej twarzy. Odparłam. Emilia, postępowanie rozwodowe jest już w toku? Wrócę do domu rodziców. A w następnej kolejności spotkamy się w sądzie. Cóż, to by było na tyle. Żegnaj, Alex. Gdy skończyłam mówić, kliknęłam przycisk wyjścia na pilocie. Zmieniły się pory roku. Stałam sama przy grobie babci, mentalnie dzieląc się różnymi aktualizacjami. Alex rozwiódł się z Emilią i naturalnie Emilia wyszła na tym korzystnie. Skończyło się na tym, że Alex płacił ogromne alimenty, a raz nawet szukał schronienia w domu moich rodziców. Ale dzięki autorytetowi mojego dziadka, który miał bystry umysł, został skutecznie pozbawiony praw rodzicielskich. Najwyraźniej testament stwierdzał nawet, że Alex nie jest rodziną. Jeśli chodzi o Elenę, miała nadzieję na ponowne małżeństwo z Aleksem, ale prawdziwy świat nie jest tak łaskawy dla rozwiedzionego, zadłużonego mężczyzny po 50. W końcu zrezygnował z firmy samochodowej, w której pracował przez lata, a teraz mieszka w tanim, ciasnym mieszkaniu, pracując jako robotnik dniówkowy i nadal płacąc alimenty. W dzisiejszych czasach trudno jest mężczyźnie w średnim wieku, bez kwalifikacji, nie mówiąc już o ujemnych oszczędnościach, znaleźć nowe zatrudnienie. To wszystko karma. Większość informacji o Aleksie pochodziła od Emilii. Od tamtej pory ja i Emilia zaprzyjaźniłyśmy się, spotykając się dość często. I tak, kiedy wstałam i powiedziałam, to koniec, babciu, do zobaczenia później. Zawiał silny podmuch wiatru. Jednocześnie usłyszałam głos. Głos, który bardzo kochałam. Bet, dziękuję. Zaopiekuj się jeszcze trochę dziadkiem, dobrze? Babciu. Nagle zdałam sobie sprawę, że mocno ściskam coś w prawej dłoni. W mojej dłoni znajdował się kawałek cukierka. To było dziwne. Nie przyniosłam dziś żadnych cukierków. Nie wierzę w bogów ani duchy, ale może moja babcia wciąż gdzieś nade mną czuwa. Nie, to pewnie dlatego, że nieświadomie włożyłam go do kieszeni przed wyjściem. Ale jeśli pomyślę, że moja babcia może nadal nade mną czuwać, czuję, że mogę iść przez życie dalej. Dziękuję, babciu. Szepnęłam, spoglądając w niebo, i opuściłam cmentarz. Jak ci się podobała ta historia? Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.